Jak rekomendacje, opinie i polecenia mogą pomóc nam w naszym biznesie? Z tej strony Paweł Soczewski i zapraszam Was dzisiaj do mojego komputera, aby porozmawiać o rekomendacjach, czyli przez wielu uważany sposób za najlepszy w pozyskiwaniu klientów. Klienci z rekomendacji to najlepsi klienci, bo wtedy tak naprawdę nie musimy sprzedawać, tylko musimy odbierać zamówienia. Chciałbym wykorzystać dzisiaj przykład książki Daniela Priestleya, osoby, która rozwinęła 10 firm do setek milionów i myślę, że to determinuje go, aby móc coś nam powiedzieć na temat tego, jak budować skuteczny biznes i czym rekomendacje mogą być, czym opinie mogą być w naszym biznesie. To przede wszystkim budowanie zaufania, czyli tego, co mówiliśmy w poprzednich filmach o sprzedaży, o kontakcie z klientem, gdzie musimy zbudować to zaufanie i musimy pokazać, dlaczego warto akurat nas wybrać i co będzie najlepsze w tym, abyśmy mogli budować to zaufanie. Dobre słowa od naszych poprzednich klientów, którzy wypowiadają się dobrze o współpracy z nami i w momencie, kiedy będziemy musieli przeważyć tą szalę i pokazać naszemu potencjalnemu klientowi, dlaczego warto wybrać nas, w momencie, kiedy będziemy mieć dużo rekomendacji, dużo opinii o naszej współpracy, klient dzięki temu będzie pewniejszy i prawdopodobnie dzięki temu wybierze naszą firmę. Kolejna rzecz, dlaczego rekomendacje i opinie to ważna rzecz, to przede wszystkim wiarygodność i pokazanie, że nasza firma to prawdziwy biznes, nic podrabianego, nic, co ktoś mógłby mieć wątpliwości dzięki temu, że inni klienci napisali, powiedzieli kilka dobrych zdań o naszej firmie, buduje autentyczność. I w dzisiejszym świecie, gdzie mamy dostęp do wszystkich firm, gdzie klienci przede wszystkim zerkają, patrzą na opinię danej firmy, kiedy chcą kogoś wybrać, stworzenie takiej wiarygodności dzięki opiniom, rekomendacjom naszych klientów będzie nas znowu wyróżniać i w momencie, kiedy ktoś już będzie szukał, będzie na tym ostatnim, przedostatnim etapie wyboru firmy, dzięki temu, że nasze rekomendacje, opinie będą się pojawiać, będą widoczne, to zaufanie i ta autentyczność będzie rosła. Oprócz tego, jeśli będziemy dbać o rekomendacje, siłą rzeczy będziemy tworzyć jak najlepsze produkty, dostarczać jak najlepsze usługi dla naszych klientów, bo prawdopodobnie zadowolony klient powie 10 innym osobom, że jest taka i taka firma, która robi tak świetne usługi, tak świetne produkty i nie ma lepszego sposobu marketingowego niż zadowolony klient, który będzie chciał opowiedzieć o nas. I musimy pamiętać, że to oczywiście <laughs> może działać w dwie strony i w momencie, kiedy coś się nam nie powiedzie, coś wyjdzie nie tak, to negatywna reklama, rekomendacja od naszych klientów może przyczynić się i mocno popsuć reputację naszej firmy. Dlatego myślę, tutaj warto wspomnieć o tym, aby zawsze porozmawiać, jeśli pojawiają się jakieś problemy, wyzwania. Wydaje mi się, że w każdej sytuacji możemy naprawić sytuację i porozmawiać z naszym klientem. Problemy i wyzwania zawsze się pojawią, dlatego rozmowa, wytłumaczenie pewnych rzeczy, wynagrodzenie w jakiś sposób, czy ceną, czy jakąś ekstra usługą, zawsze możemy zniwelować ten potencjalny problem i warto też o tym pamiętać i warto też dopytywać, co sądzą o nas klienci, dlaczego uważają, że współpraca jest dobra, dlaczego uważają, że coś poszło nie tak, aby porozmawiać, pewne rzeczy wyjaśnić, żeby nie zostawić tego wszystkiego na przykład w negatywnej opinii, którą ktoś zamieści na wizytówce Google czy na naszych mediach społecznościowych, a porozmawianie, wytłumaczenie pewnych rzeczy, poruszenie pewnych tematów może nas od tego uchronić, dlatego warto zawsze zapytać się na koniec o opinię. Nawet jeśli ktoś będzie niezadowolony, a my porozmawiamy z taką osobą, to przede wszystkim dostaniemy cenne informacje, co możemy poprawić i wytłumaczyć się przede wszystkim albo powiedzieć, bo ktoś może po prostu czegoś coś źle zrozumiał, coś może inaczej sobie wyobrażał, gdzieś się nasze wizje rozmyły i w momencie, kiedy porozmawiamy, pewne rzeczy sobie wyjaśnimy, można załagodzić pewne sprawy lub nawet polepszyć pewne sprawy i zmienić tą negatywną opinię lub neutralną w pozytywną i otrzymać kolejną rekomendację, kolejną dobrą opinię na naszej firmie. Kolejna rzecz to oszczędność, inwestycja w długoterminowy sukces i w momencie, kiedy mamy tę opinię, kiedy nasi klienci chcą mówić dobrze o naszej firmie, to wtedy pozyskiwanie takich klientów może być naprawdę realnym sposobem na pozyskiwanie tych nowych klientów. Oczywiście nie możemy polegać tylko na rekomendacjach, to jest coś, co my zawsze powtarzamy i myślę, że każdy właściciel firmy też się z tym spotkał i czekanie na klientów tylko z rekomendacji, tylko z opinii, tylko gdzieś z polecenia może mieć krótkie nogi i to jest naprawdę świetny sposób na pozyskiwanie klientów, ale nie może być naszym jedynym sposobem i zawsze musimy generować nowe sposoby. I tutaj zwrócę się do książki Daniela Priestleya, który całą tę Narrację w tej książce opowiada o tym, aby być oversubscribed, czyli firmą, która będzie miała wręcz więcej potencjalnych klientów niż może obsłużyć. I poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale jeszcze nie widziałem takiej firmy, która w momencie, kiedy ma dużą ilość potencjalnych klientów, nie będzie działać dobrze. To jest problem dobrobytu i to, jak obsłużyć więcej klientów, to są przyjemne nie problemy, a wręcz wyzwania, z którymi sobie warto radzić. I taki dobrze naoliwiony system, że ci klienci do nas przychodzą, czy to przez rekomendacje, przez opinie, czy przez inne sposoby na zdobywanie klientów, przez marketing organiczny, przez marketing płatny, czy to przez jakieś reklamy, czy inne sposoby, aby ci klienci się dowiadywali o naszej marce, to tworzy, że jesteśmy aż przesyceni tymi potencjalnymi klientami, a jak wiadomo, to tworzy coś przyjemnego, bo wtedy my możemy wybierać, nie musimy gonić za każdym klientem, tylko wybieramy takie współprace, które wiemy, że będą dla nas działać. Oprócz tego budujemy lojalność wśród naszych klientów i tutaj jest znowu ta kwestia i te wszystkie rzeczy, które się budują, nawarstwiają, że klienci z rekomendacji, właśnie z tych opinii od naszych poprzednich klientów, czy te osoby, które zaznajomią się z tymi wszystkimi rzeczami, które są o nas napisani, przyjdą i będą bardziej lojalni, będą mieli większe zaufanie do naszej firmy i dzięki temu my tak naprawdę będziemy musieli odebrać zamówienie, a nie musieć sprzedawać i pokazywać, dlaczego warto wybrać naszą firmę, a nie inną. Następna kluczowa, myślę, najważniejsza rzecz w momencie, gdzie konkurencja pojawia się praktycznie w każdej niszy, w każdej branży, gdzie zawsze ktoś będzie z nami konkurował, to w momencie, kiedy my posiadamy dobre opinie, dobre rekomendacje, polecenia od naszych klientów, my jesteśmy w stanie wyróżnić się przy tej konkurencji, nie musimy nerwowo zerkać cały czas, co robi konkurencja, tylko zajmujemy się tym, co potrafimy robić najlepiej, czyli dostarczaniu świetnej jakości usług i wtedy tak naprawdę nic nie jest ważne, tylko to, aby zapewnić naszym klientom jak najlepsze usługi i wtedy rekomendacje i te opinie będą nakręcać to wszystko i znowu to są te małe klocki, które budujemy, które dokładamy do tych wszystkich naszych systemów i ta kula śnieżna, to co my zawsze powtarzamy, będzie toczyć się coraz mocniej i będziemy się wyróżniać tym na tle innej konkurencji, jeśli będzie na rynku panowała opinia, że nasza firma jest godna zaufania, robi świetne produkty, jakość zawsze jest na najwyższym poziomie, to tak naprawdę nie będziemy dużo potrzebować, bo klienci sami będą do nas przychodzić i znowu będziemy mieć więcej potencjalnych klientów niż możliwości, aby ich obsłużyć. Na koniec rozwój firmy, rekomendacje i zaufanie przez opinie, polecenia zwiększa zaufanie do naszej firmy i to wszystko to jest powtórzenie tego wszystkiego i to jest fundament, który cały czas będzie nas napędzał i znowu odwołam się do tego, że jeśli będziemy mieć więcej potencjalnych klientów niż możemy obsłużyć, no to siłą rzeczy będziemy się rozwijać i myślę, że każdy przedsiębiorca będzie szukał wtedy możliwości, aby zrobić wszystko, aby obsłużyć jak najwięcej klientów, będzie mógł się rozwijać, będzie mógł patrzeć, jak tych klientów wrzucić w swój kalendarz, w harmonogram swoich prac i takie miłe wyzwania, jak rozwinąć i jak wyciągnąć te wszystkie pieniądze, po które sięgają nasi potencjalni klienci, to są miłe wyzwania i tego Wam i sobie życzę, abyśmy zawsze byli w takiej sytuacji, aby zastanawiać się, co zrobić, aby obsłużyć tych klientów jak najwięcej. Na koniec odwołam się do tego, abyśmy zawsze pamiętali i prosili naszych klientów i robili wszystko, abyśmy dostali tą rekomendację. Tutaj warto wspomnieć o tym, jakie możemy wprowadzić sposoby, jak możemy pomóc, ułatwić sobie wystawienie takiej opinii. Ciekawym pomysłem jest oczywiście stworzenie wizytówki swojej firmy w Google, w mapach Google, aby być pozycjonowanym, aby móc się pokazać swoim klientom. Myślę, że to jest oczywista rzecz i dzięki tym wizytówkom możemy szybko pobrać link, który możemy wysłać SMS-em, mailem do naszego klienta po skończonej realizacji, gdzie możemy się przypomnieć, poprosić jeszcze raz o tą opinię i tak naprawdę wtedy taka osoba musi wejść tylko na nasz link. Możemy też poprosić na Facebooku o wystawienie opinii i nie warto o tym zapominać i nieważne, czy nasza firma dopiero powstaje, zbieramy pierwsze realizacje. Wtedy myślę, że takie opinie są niezwykle kluczowe. Wtedy warto też pomyśleć o tym, aby na przykład zmniejszyć trochę cenę lub dać coś ekstra dla naszych klientów w zamian za wystawienie opinii, bo to myślę na początku jest niezwykle kluczowe i zebranie, zrobienie na przykład pierwszych 3, 5 realizacji i dostanie z tego dobrej opinii, dobrej rekomendacji, poleceń może napędzić nasz biznes i dostajemy naprawdę świetny dowód, budujemy te wszystkie rzeczy, o których sobie powiedzieliśmy i to może przesądzić, czy nasza firma osiągnie sukces, czy nie. I to na pewno w początkujących firmach jest kluczowe, ale myślę, że każda firma musi o to dbać. Nie przez przypadek. Zobaczcie, jak dzisiaj firmy wykorzystują opinie o swoich produktach, o swoich sklepach. Mają różne programy lojalnościowe, afiliacyjne, abyśmy polecali, wystawiali opinie. To jest klucz, jeśli widzimy, że ktoś opowiada się o danym produkcie, usłudze dobrze lub się wypowiada i mówi, co mu nawet nie zagrało, to coś jest autentyczne, wiarygodne i wtedy budujemy to zaufanie, o którym rozmawialiśmy. Także pamiętajmy o tych rekomendacjach i o tym, żebyśmy budowali w ten sposób swoją silną firmę i rozwijali ją cały czas do przodu. Dzięki wielkie za dzisiaj. Jeśli uważacie, że ten materiał był dla Was cenny, wartościowy, bardzo proszę o zostawienie subskrypcji. Zapraszam Was na nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak rozwijać swoją firmę. A jeśli potrzebujecie takiej pomocy i implementacji tych wszystkich rzeczy, o których mówimy na naszym kanale, to zapraszam Was do linku poniżej w opisie filmu. Kliknijcie, umówcie się na rozmowę i opowiedzcie, jakie macie wyzwania w swojej firmie, a my pokażemy Wam, jak moglibyśmy Wam pomóc. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia. Hej!